Wszyscy ludzie będą braćmi tam, gdzie twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światem biegnie, sypiąc złote skry.
Spotykamy się dzisiaj, żeby świętować, żeby zaznaczyć Dzień Walki z Dyskryminacją Rasową, z rasizmem. Chcemy powiedzieć, że Wrocław jest miastem wolnym, jest miastem otwartym dla wszystkich ludzi. Wszyscy jesteśmy stąd, wszyscy jesteśmy Dolnoślązakami.
Jak wygląda problem nietolerancji we Wrocławiu, na Dolnym Śląsku?
No widzimy, że zdarzają się powybijane szyby w restauracjach, które prowadzą obcokrajowcy. Nie podoba nam się to. Wiemy, że w Legnicy koleżanki nasze, które są z rodzin wielokulturowych, miewają problemy. Wczoraj koleżanki syn usłyszał, że jest ciapaty. Zdarzają się takie rzeczy, które nam się nie podobają i chcemy to tutaj głośno powiedzieć, że Wrocław jest wolny.
Jak walczyć z nietolerancją?
Myślę, że przede wszystkim edukować, rozmawiać. Mamy tutaj też materiały Wrocławskiego Centrum, tego, co robi miasto w tym kierunku, czyli są wystawy, są spotkania z ludźmi, można zostać ambasadorem tolerancji, można sobie to wszystko wziąć. Tutaj jest taki kramik obok naszej sceny. Jak walczyć? Przede wszystkim mówić ludziom, że nie ma zgody na to i pomagać, nie być obojętnym. Jeżeli widzimy jakiś obraźliwy znak, zgłaszać to trzeba, prosić zarządcę domu, zarządcę nieruchomości, żeby to zamalowywał. Jeżeli widzimy, że komuś się coś złego dzieje, po prostu mówić nie, pomóc, powiedzieć, że ja się na to nie zgadzam, zgłosić. Jeżeli my jesteśmy na cokolwiek wrażliwi, to powinniśmy też reagować i mówić innym, nie stój obojętny, nie bądź obojętny. My jesteśmy wrażliwi na wiele bardzo rzeczy, tak jak my się tutaj spotykamy na rynku z różnych okoliczności. My powinniśmy swoim przykładem pokazywać, ja nie jestem obojętny, to może kolega mój, który do tej pory był obojętny, nie będzie. Przyszła dzisiaj tutaj moja koleżanka, która a nie mam czasu, zajęta jestem, zapracowana jestem, ale dzisiaj przyszła. I myślę, że jeżeli my będziemy swoim przykładem świecić, to będzie nas coraz więcej.